Siemanko wszystkim, z tej strony Mati i tu będzie kolejny filmik poświęcony naszemu Centrum Operacji Specjalnych. Słuchajcie, ja ogólnie bardzo mocno zaniedbałem to centrum. Jeszcze w pierwszej kampanii, jakie tutaj centrum powstało, to jeszcze się zdobywało co parę misji, zdobywało się kupony. Więc to jeszcze było spoko, bo można było po prostu parę kuponów za friko dostać. Na ten, na tamten moment ja przeszedłem bodajże całą kampanię i już nie miałem co robić, ale od jakichś paru miesięcy jest nowa kampania. Nie wiem, czy wy w ogóle gracie w tą grę. To jest taka jakby gra w grze. Ona czasami daje jakieś bonusy do głównej gry, ale często po prostu ich nie daje. Na ten moment ogólnie rzecz biorąc, <coughs> przepraszam, modyfikacje, czyli to, co jak tak naprawdę ja mam. Gram sobie po prostu codziennie, sobie tam wykonuję misję. Jeżeli zaczniemy, wchodzimy sobie na znacznik zacznij, tu mamy misję, kampania wyzwania, tu maksymalnie ją przeszedłem, nie mam już co naprawdę w niej robić. Nagrody, czyli co bodajże godzinkę, czekajcie, co, czekaj, ile to jest, że co pięć minut jeden punkt, czyli piętnaście, tak, bo potrzebujemy piętnaście punktów razy pięć, to masz pięćdziesiąt, no masz siedemdziesiąt pięć, tak godzinkę, co półtorej godzinki niecałe, możemy sobie wykonać taką misję, za co dostajemy sto czterdzieści tysięcy kasy, ona się zawsze przydaje. I codziennie mamy trzy takie misje za darmo, bo mamy dwa plus jeden gratisowo. No i sobie zagrajmy sobie taką jedną misję. Ja mam karabin, to jest na karabin. Codziennie jest tak zrobione, że mamy po, tak jak poniedziałek, wtorek, środa, czwartek i to mamy tak zrobione, że codziennie jest inny zestaw, w sensie, że we wtorek jest ten sam zestaw co w czwartek i w sobotę, a poniedziałek ma ten sam zestaw co środa, piątek i niedziela. Co rekomenduję ulepszać na początku, jeżeli już o to chcecie zagrać? Ja na początku y, zrobiłbym sobie tak karabin szturmowy, oczywiście najlepszy, jeżeli macie taką możliwość, lub pierwszy najlepszy, jaki macie w tym momencie, czyli tam fioletowy, złoty, czy tam czerwony legendarny i karabin snajperski. Te dwie bronie naprawdę otwierają Wam najwięcej możliwości do wykonywania misji. W późniejszym etapie zrobiłbym strzelbę, ponieważ tu faktycznie jest ciężko innymi brońmi to zrobić niektóre misje, jeżeli się nie ma. Karabin wyborowy bym całkowicie pominął, karabin maszynowy też bym pominął, jeżeli nie macie na to ani funduszy, ani komponentów i później bym chyba zrobił karabin wyborowy, wielokalibrowy, bo na nim teraz sobie te właśnie misje robię. No i wchodzimy sobie do zacznij, codzienne zadanie, poziomy. Ja tu jestem na maksymalnym poziomie dziesiątym, tu sobie wybieramy poziom trudności od jednego do dziesiątego i standardowo tu mamy nagrody do zdobycia. To są u nas klasyczne części broni do ulepszania. Ja teraz już gram tak naprawdę głównie na czerwonych, więc zrobię sobie tą ostateczny poziom. I zrobimy rozpocznij, damy sobie zacznij i tutaj mamy trzy etapy, trzy gwiazdki. Jak trzy gwiazdki wykonamy, dostaniemy wszystkie nagrody, które były wcześniej ukazane, czyli ukończ etap, czyli wykończymy koń-, wymagany czasu ukończenia poniżej stu czterdziestu sekund, to na spokojnie i celność strzału.
Ten karabin teraz, który mamy, ma tak jakby wbudowany noktowizor i może sobie strzelać na spokojnie przez różne tam ściany. O, oczywiście, tak powiem Wam szczerze, że snajperki też tak mogą robić. Też sobie mogą strzelać de facto przez te ściany, bo to chyba nie jest tak, żeby ten, żeby blokowało, tylko my po prostu widzimy ten cel, dzięki temu, że on ma ten taki podczerwień i dzięki temu możemy szybciej niszczyć. I no na spokojnie tutaj w prawym górnym rogu mamy pokazane, że mamy jeszcze do sześć na dwanaście R-ką, przeładowujemy ten karabin, tak jak wszystkie inne. I co? I tak naprawdę wykonujemy takie trzy misje dzienne, dostaniemy troszeczkę kasy, trochę do ulepszania. Ja Wam zaraz pokażę, jak to się ulepsza. Nie wiem, jak wy, pewnie są gracze od Was, którzy mają już wszystko zrobione na maksa. Ja sobie stwierdziłem, że i tak nie mam co robić w tej grze zbyt dużo, więc sobie te poświęcam dziennie te pięć minut, robię sobie te trzy misje w kampanii. Czasami przez dzień, jak wysyłam ciężarówki, zrobię sobie tą dodatkową misję za piętnaście energii i ta energia się cały czas ładuje, więc możemy codziennie nawet zrobić i dziesięć, i piętnaście razy, więc tutaj macie dość dużo kasy darmowej do dostania. No i skończyliśmy sobie ten tutaj, tą misję, dostajemy te maksymalne wszystkie nagrody. I teraz tak, pokrótce Wam tutaj opowiem. Jak wchodzimy na arsenał, to tutaj mamy te bileciki do ulepszania. Na początku będziecie mieć arsenał numer jeden, potem arsenał numer dwa. Jak już macie arsenał numer dwa, to tutaj z tego radziłbym po prostu losować. Z losowaniami przejdziemy sobie na samym koniec w sklepie. Tutaj możecie sobie coś kupować za gotówkę, ale tutaj nic się nie opłaca, moim zdaniem totalnie wyrąbane w tą. I dodatkowo wchodzimy sobie na operacje elitarne. Operacje elitarne to jest raz w tygodniu, jest takie wydarzenie, event, aby sobie pozdobywać nagrody maksymalne. Pokażę Wam, jak to mniej więcej działa. Co tydzień jest inna broń. Na tym momencie mamy sobie ten karabin maszynowy. Ale słuchajcie, nie musicie wcale grać karabinem maszynowym i robić tej misji, jeżeli go nie macie ulepszonego. Na ten przykład ja Wam coś zaraz pokażę. W tym momencie ja sobie dam na przykład karabin szturmowy. Daję sobie go wyposaż i też możecie sobie na spokojnie zrobić misję, <coughs> tak jak każdą inną misję, za pomocą innej broni. Ja sobie w tym momencie ustawiam poziom najtrudniejszy, dajemy sobie rozpocznij, tu nas informuje, żeby przełączyć, ale my nie chcemy, my sobie chcemy na spokojnie zagrać karabinem po prostu tym naszym szturmowym. I zobaczymy, jaki będziemy tutaj mamy, zobaczymy, jak nam tutaj po prostu pójdzie z czasem i zobaczymy, ile nam się uda zabić. Na ten moment mamy sobie tutaj na spokojnie minutę trzydzieści zabić tyle przeciwników, ile możemy, nie? I powiem Wam szczerze, że na ten moment uważam, że tutaj pójdzie mi o wiele lepiej niż na tym karabinie szturmowym, który mam, pomimo tego, że tam mam dwieście naboi, a tu mam siedemdziesiąt. Ja tam miałem bodajże cztery ponad miliony punktów. Ja Wam powiem szczerze, że o wiele bardziej na samym początku uważam, że karabin ten, który ja gram... Aha, już skończyłem misję. No poczekajcie, bo to było chyba na najłatwiejszym poziomie.
A, no tak, dobra. Wchodzimy sobie na ten najtrudniejszy poziom, arcymistrzowski, i robimy teraz dopiero zacznij. Bo coś właśnie wydawało mi się, że coś zbyt easy wchodzi. A to jest chyba sześćdziesiąt do, dokładnie. Teraz mamy sześćdziesiąt do zrobienia, no ale to jest mniej więcej podobna ten. I ja uważam, że na tym karabinie szturmowym plus karabin snajperski, ewentualnie karabin szturmowy plus karabin ten z podczerwienią da Wam najwięcej, jeżeli chodzi o e, zabijanie i o wykonywanie wszystkich misji, bo karabinem snajperskim zrobimy sobie wszystkie misje na, czyli karabinem zrobimy też sobie misję na snajperkę i na karabiny te takie wielostrzałowe, a karabin szturmowy robi bardzo fajnie misję, raz, żeby pod karabin szturmowy, a dwa, bardzo fajnie robi misję właśnie pod ten karabin tutaj, to ten tego C K M-a, którego mamy, nie? Ja zaraz zobaczymy, porównamy sobie na spokojnie. Ja z tego co pamiętam, jak robiłem tą misję na tym no prawie ulepszonym pod obrażenia maksymalnie tym C K M-ie, to nie mogłem zabić tych wszystkich sześćdziesięciu ludków, no bo brakowało mi tam po prostu czasu, nie? A teraz słuchajcie, na spokojnie to zrobię, nawet nie skupiając się super bardzo i jeszcze mi zostanie dużo czasu, bo za ten czas pozostawiony do, doliczymy sobie punkty. No i słuchajcie, eliminacja celu, pozostały czas, dziękuję. I tak naprawdę wykonaliśmy tą misję maksymalną ilością. Tutaj mamy cotygodniowe rankingi na spokojnie. Zobaczymy sobie, oczywiście za, jeżeli mamy problem z mocą, możemy sobie tutaj dostawać zaopatrzenie. Zaopatrzenie dostajemy tutaj, jeżeli to sobie wykupujemy, dostajemy te tutaj skrzyneczki niebieskie, one się automatycznie otwierają. I tutaj możemy sobie standardowo zwiększyć nasze obrażenia lub inaczej modyfikować nasze bronie, czy na przykład dostawać więcej punktów, zagranie tą samą bronią, która jest wymagana lub inne. To są takie nasze wspomagacze do tego, abyśmy mogli te misje wykonywać. No i tutaj słuchajcie, modyfikacja karabinu, przejdźmy sobie jeszcze do ostatniego zrobienia tego jeszcze celu. Dlaczego też polecam zrobienie najpierw karabinu tego, tak tutaj co graliśmy, a potem snajperki, ponieważ snajperka i ten karabin są w jednym dniu do zrobienia, a karabin wielokalibrowy jest innego dnia, więc na spokojnie moglibyśmy sobie na spokojnie po prostu mieć w poniedziałek, wtorek bronie, które będziemy sobie robić te misje maksymalne, bo nie musimy mieć wszystkich jednost- tych broni ulepszonych na maks, tylko wystarczą nam dwie, żeby były każda inna z innego dnia do wykonywania tych misji. I tak naprawdę to by byłoby tak na, na tym wszystko. Tutaj z snajperką też to możemy zrobić. Mogę wam w sumie też to pokazać, że też tak możemy robić. Tylko czasami po prostu nie widzimy tego celu tak ładnie podświetlonego na czerwonego i musimy, jak nam szybko te ciężarówki przyjadą, to na ślepo musimy sobie strzelać. A tak tutaj mamy o wiele łatwiej i ze względu na to, że snajperki mają najwięcej obrażenia, bo one mają tam bodajże siedemnaście tysięcy, tutaj ten karabin wielokalibrowy ma trzynaście tysięcy dwieście, To jest jak już jest na maksa ulepszony. I ogólnie jeżeli chodzi o ulepszanie broni, ja staram się zrobić tak. Przede wszystkim ewentualnie odblokować maksymalnie ilość naboi danej broni i maksymalnie pierwsze dwie umiejętności ulepszyć pod obrażenia, a później już sobie tam skracać czas przeładowania. Chyba na samym końcu ulepszam przybliżenie zoom, bo on mi jest tak naprawdę całkowicie zbyteczny. Czy mam go zrobionego na plus trzy czy plus sześć, to i tak raczej każdy z nas trafi w ten cel, nie ma problemu. I teraz słuchajcie, przejdźmy sobie do arsenału. Tutaj mamy możliwość otwierania. I co my w takiej skrzynce możemy dostać? Możemy dostać przede wszystkim pieniążki, zwykłego golda, możemy tego golda złotego dostać tam, gdzie możemy sobie coś dokupywać i możemy dostać poszczególne części na ulepszenia. Jeżeli mamy jakąś broń ulepszoną, dostajemy sobie takie szare naboiki, nie? Tu mamy pokazane co za co i za to też możemy coś kupić. Ja wam zaraz to wszystko fajnie pokażę. Jeżeli wejdziemy sobie na skład, to tutaj możemy sobie, ja mam tysiąc pięćdziesiąt i sto dwadzieścia dziewięć, możemy sobie wykupywać za te złote to, co chcemy. Ja bym rekomendował, <coughs> przepraszam bardzo, wykupywać Wam tak. Za szare wykupić sobie standardowo to tutaj, jeżeli nie macie broni jeszcze tej, tej, jak to się nazywa, tej fioletowej, to wykupujemy sobie te dwie skrzyneczki. Jeżeli macie to wszystko zrobione, no to mi pozostaje tylko i wyłącznie kupować gotówkę. Za ten gold w grze kupujemy sobie najpierw te kuponiki minus sześćdziesiąt procent, potem już kupujemy sobie te, to się już najmniej opłaca. A jeżeli mamy złote i nie mamy już z tym robić, możemy sobie kupić pakiet legendarny, jeżeli macie problem. Ja mam wszystkie bronie poulepszane, więc mi to tak nie robi, nie spieszy mi się z tym, ja sobie po prostu kupuję te kuponiki. I teraz przechodzimy sobie jeszcze raz do naszego, do naszego arsenału. Mamy tutaj dwadzieścia dziewięć i teraz tak, co osiemdziesiąt, co bodajże sto dwadzieścia losowań dostaniemy gwarantowaną w tym momencie tą legendarną. Tutaj też mamy tą legendarną, ale dlatego, że nam się to odblokował tutaj prestiż. Tutaj mamy te poziomy prestiżu, możecie sobie zobaczyć i poczytać. Przy tym czwartym, piątym już nie dostaniemy tej zwykłej broni, tylko mamy o wiele większe szanse na legendarną, klasyczną. To jest broń z każdego kuponu, którą możemy dostać. Mamy tam dziesięć procent szans, nie? Jeżeli ten kupon wylosujemy, dostaniemy legendarną broń. I teraz przejdźmy sobie do losowań, jeszcze wylosujemy sobie, o widzicie, dostałem teraz legendarną, limitowaną ofertę Berettę pięćdziesiąt, ona nam się akurat przyda, bo będziemy sobie ją jeszcze poulepszać. I widzicie, tu dostaliśmy tego golda, dostaliśmy kasę i dostaliśmy tu jakieś części. Jeżeli te części już mamy wszystkie porobione, to one nam się zmieniają. I teraz kolejne, widzicie, to jeszcze dwie bronie, coraz więcej tych po prostu części dostajemy. I teraz słuchajcie, w momencie kiedy wylosujemy jedną legendarną, to ten licznik nam się całkowicie cofa do tych stu dwudziestu i tak zaczynamy cały czas to robić. I teraz przejdźmy sobie do ulepszenia.
Modyfikację karabinu. I zaczynamy sobie od niebieskich, od zielonych. I teraz niektóre mają zielone, niektóre mają niebieskie. Bardzo ważna sprawa jest taka, abyście w miarę oczywiście ulepszali to, co macie najlepsze danego koloru, jeżeli taką macie możliwość, ale jeżeli będziecie mieć gotówki i te części, ulepszajcie sobie na spokojnie te wszystkie części ze względu na to, że jak wejdziecie w podręcznik, to tutaj macie premię za maksymalną ilość części i maksymalną ilość broni. I tutaj to nam daje potem do tej operacji elitarnej, tak, której mamy tutaj, wykorzystujemy. Więc najlepiej mieć wszystko poulepszane. To są bardzo małe później koszty ulepszenia, a opłaca nam się, ponieważ będziemy tutaj dostawać więcej. Nie pamiętam, czy to było bodajże punkcików, czy jak to jest, poczekajcie, zaraz zobaczymy. Premia punktowa, tak, to więcej punkcików dostajemy o sto czterdzieści pięć procent. I teraz sobie możemy troszeczkę poulepszać. Wchodzimy sobie na modyfikację karabinu. Ja tutaj mamy tak, snajperki mamy wszystko poulepszane na maksa, karabiny szturmowe, tak jak Wam tłumaczyłem, też na maksa mamy zrobioną strzelbę. W tym momencie mamy tutaj bardzo mało tych części, więc na razie tego nie ulepszymy. Z żółtych też nie mamy za bardzo, ale wchodzimy sobie na karabin. I teraz słuchajcie, u góry mamy tak, po lewej stronie mamy te e, części uniwersalne, które możemy wykorzystać do każdej broni, czyli to jest tym takim właśnie celniczkiem i jeżeli mamy tutaj ikonkę pistoletu, to jest tylko i wyłącznie do tej broni. Wchodzimy sobie na zmodyfikuj. Na ten moment, tak jak Wam tłumaczyłem, ja sobie mam standardowo zrobione dwa maksymalnie pod obrażenia i pod magazynek i w tym momencie ulepszamy sobie przykładowo, nie wiem, tutaj skraca nam stateczność, czyli po prostu e, szybkość ładowania. No i sobie za czterdzieści aż ulepszam, to są bardzo duże już, dużo trzeba mieć tego, żeby to ulepszać. No i wchodzimy sobie tutaj na ten korpus i ulepszamy sobie dalej. O, tutaj mamy dziesięć i jeżeli mamy dziesięć i nam brakuje, to możemy sobie zamienić te nasze uniwersalne kuponiki, dajemy sobie zamień, bach i możemy sobie ulepszyć. I dość dużo gotówki schodzi, dlatego warto robić te misje codzienne. No i na ten moment mamy tutaj tak, tu nam brakuje jeszcze pięć poziomów, tu brakuje nam bodajże z dwa poziomy. Jakoś tak, bo one są mniej więcej po tyle samo. Tak, tu mamy dwa poziomy tutaj i będziemy mieć kolejny karabin Berettę zmodyfikowaną na maksa. Jak uda mi się porobić wszystkie na czerwono, to potem zacznę robić sobie misje te dzienne na te legendarne złote czy tam żółte, aby po, poulepszać te wszystkie jedne bronie, bo tu mi na przykład brakło. Nie mam pecha po prostu do tej strzelby, nie mogę <laughs> wylosować jeszcze, aby ją po prostu całkowicie skończyć. Brakuje mi tutaj dosłownie paru e, tyk. No i tak jak wam tłumaczyłem, karabin szturmowy dla mnie pierwsza broń, a później broń snajperska. I teraz jeszcze przejdźmy do jednej rzeczy, ja wam tutaj tłumaczyłem. Wchodzimy sobie na tę operację, wchodzimy sobie na zacznij, wybieramy sobie tutaj, kupiłem sobie dodatkowo za golda dwa takie rzeczy, zmieniamy sobie na snajperkę tutaj, słuchajcie, wchodzimy sobie na snajperkę, ona jest maksymalnie, dajemy wyposaż i tutaj ogólnie polecany jest ten, aby robić karabin tutaj ten wielokalibrowy, nie mamy tutaj snajperki, więc przejdziemy sobie i spróbujemy zrobić tą snajperkę. Ciekawe, czy nam się uda, powinno nam się bezproblemowo udać, ale zróbmy, pokażę Wam, jak to po prostu wygląda. Dajemy sobie zacznij.
Gra nas cały czas informuje o tym, żebyśmy mogli, możemy to robić po prostu tylko z inną bronią. My sobie stawiamy tą snajperkę i teraz patrzcie. Już nam się nie świeci na czerwono, ale dzięki temu możemy wszystko zabijać, bo mamy siedemnaście tysięcy obrażeń i widzicie, i przez murek też przeszło. Tutaj możemy jednym strzałem dwa zniszczyć, jeżeli są idealnie na środku. <clears throat> Dlatego mając snajperkę i mając ten karabin wielostrzałowy, to możemy robić większość rzeczy i też nam się uda tak naprawdę. Problem jest taki, że później trzeba niestety czasami ulepszać jakieś bronie, o i przez murek też, ze względu na to, że w kampaniach, jak gramy, tam są potrzebne nam każdy rodzaj broni i na przykład bez strzelby możemy mieć ciężko coś zrobić, bo na przykład mamy coś takiego, że zniszcz na przykład trzech przeciwników jednym strzałem. No i nie mając tej po prostu strzelby, nie jest, widzicie, my w tym momencie nie zobaczymy tego helikoptera, który wyleci w tym miejscu gdzieś, tylko dopiero go zobaczymy tutaj, na tej przestrzeni. Na spokojnie, dopiero wtedy go możemy zestrzelić, dlatego ta snajperka ma taki jakby mniejszy, o widzisz, tu jeden, no i tutaj wylatuje drugi. My już moglibyśmy gdzieś tutaj strzelać, a tak to sobie strzelamy w tym momencie. No i słuchajcie, zrobimy sobie jeszcze raz od razu, czemu by nie, skoro nam tak szybko ładnie poszło. I tak na dobrą sprawę to byłoby już chyba mniej więcej objaśnione, kto jak, dajcie w komentarzach znać, jak tam u Was to, to idzie, czy też macie wszystko już poulepszane, czy w ogóle nie gracie, czy dopiero po tym filmiku w ogóle zaczynacie coś grać. O, tutaj one shot i teraz sobie poczekamy jeszcze na te dodatkowe ciężaróweczki. Ja Wam powiem, że po prostu z Blacku Laku troszeczkę jak mam więcej czasu, tak po prostu gram. Mam nadzieję, że może to się bardziej rozwinie, będzie nowa kampania, wyjdzie i będą przynajmniej jakieś rzeczy do tego, do możliwości do zgarnięcia dodatkowe, nie wiem, może jakieś dodatkowe kupony czy coś, żeby bardziej zachęcić graczy, bo tak naprawdę to tworzenie gry w grze bez sensu, bo jeżeli nie masz jakichkolwiek suwenirów, nie masz jakichś dodatkowych rzeczy do głównej gry, no to ta gra tak naprawdę jest troszkę bezużyteczna. Na przykład grając w Gwinta, w Wiedźminie mogliśmy sobie fajne inne misje odblokować, zresztą sam Gwint był bardzo ciekawy i wciągający. Tutaj czy to jest tak super wciągające, to nie wiem. No ale skoro dostaliśmy jakąś tam możliwość po prostu pogrania sobie troszeczkę taką luźną strzelankę, to czemu nie? Ja, ja szczerze czekam tylko i wyłącznie na kampanię. I zdobyliśmy sobie standardowo, tutaj mamy już zero tych kuponików, wchodzimy sobie jeszcze na arsenał, uzbierało nam się, więc otwieramy sobie jeszcze jedną dziesiątkę. Ja tylko te dziesiątki otwieram, bo inaczej mi się po prostu nie chce tego robić. Jeżeli wchodzimy sobie na skład, no to możemy tutaj sobie, ja fajnie jakby było więcej do tych kuponów do kupywania, za to niestety nie mamy, zostawiamy sobie, o, mamy jeszcze jedno, ale to sobie już kiedy inaczej to po prostu pootwieram. I tak oto właśnie w tym momencie mm, kończymy ten odcineczek. Chciałem go już dawno nagrać, ale jakoś po prostu nie miałem na to czasu. Z mojej strony to wszystko, trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!